To pierwsza gala Pomorskiej Nagrody Literackiej Wiatr od morza.
Inspiracją dla, dla takiej nazwy jest oczywiście dzieło Stefana, Stefana Żeromskiego.
Nasze nominacje noszą nazwę Dowód Uznania.
No dobrze, warto było tą czwartą rano przez parę dziesiąt miesięcy yy, poświęcić na to, żeby coś napisać.
Więc mam nadzieję, że ktoś po prostu dzięki Państwa nominacji, Państwa nagrodzie po prostu tą książkę kupi, zajrzy i przeczyta.
Dobry wieczór. Ja chciałam tylko powiedzieć, że sama nominacja do tej nagrody jest już dla mnie nagrodą.
Ja będę robił swoje, niezależnie od, od wiatrów. Dziękuję bardzo.
I òpisëjã, bò teskniã pò tobie. Stanisław Janke, poeta, prozaik, tłumacz, dramaturg.
Szczewiertny dresze, Bóg zapłać wiele razy za tę belną widziałą nagrodę. Właśnie podziękowałem za tę nagrodę.
Ojciec Józef Win był pochodzącym z Wilna ekonomistą. Po drugiej wojnie światowej osiedlili się w Gdańsku. Ukończył Liceum Sztuk Plastycznych w Gdyni Orłowie. Studiował filologię polską na Uniwersytecie Gdańskim.